Czy czujecie, że jesteście wiecznie zajęci, ale nic z tego nie wynika? Przepracowani, ale jakoś mało produktywni. A może macie wrażenie, że inni nieustannie kradną wasz czas? Rozwiązaniem tych problemów będzie esencjalizm, o którym przeczytamy w książce Grega McKeown'a. Co to takiego? To podejście do życia, które zakłada robienie mniej, ale lepiej. Esencjalista nie robi więcej w krótszym czasie, esencjalista robi tylko właściwe rzeczy. Kiedy inni próbują robić wszystko naraz, działając w dziesięciu różnych kierunkach jednocześnie, esencjalista skupia swoją uwagę na tym, co najważniejsze. Na przykład może to być zostawienie łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu. Wszystko brzmi super, na pewno robienie właściwych rzeczy jest czymś dobrym, ale jak to zrobić? Po pierwsze musimy uświadomić sobie, że za każdym razem, kiedy mówimy jakiemuś zajęciu tak, jest to równoznaczne z powiedzeniem nie wszelkim innym aktywnościom. Kluczowym jest więc ustalenie, czemu warto mówić tak i zarezerwować je jedynie dla najważniejszych zadań, osób czy aktywności oraz oczywiście nauczenie się kulturalnie, ale stanowczo odpowiadać nie wszystkiemu innemu. Autor daje też kilka praktycznych wskazówek, które mają pomóc nam ustalić, co tak naprawdę jest najważniejsze. Podkreśla, jak istotne jest wygospodarowanie czasu, kiedy jesteśmy niedostępni dla świata, którego celem jest refleksja nad własnym życiem oraz planowanie. To taki moment, kiedy wyłączamy telefon i laptopa i możemy spokojnie pomyśleć oraz poczytać. Autor daje też wskazówki, jak nauczyć się znajdować to, co jest dla nas fascynujące, poprzez zadawanie właściwych pytań oraz prowadzenie dziennika. Według autora czytanie swoich przemyśleń z przeszłości może być bardzo pomocne i pokazać nam, co tak naprawdę się dla nas liczy. Kolejnym narzędziem w naszym arsenale ma być zabawa, służąca poszerzeniu naszej perspektywy i odstresowaniu, a także sen, będący fundamentem fizycznej i umysłowej sprawności. Zarówno znalezienie czasu bez rozpraszaczy, jak i dbanie o siebie ma pomóc nam podejmować właściwe decyzje w kwestii tego, co jest ważne, a co nie. Kiedy już osiągniemy jasność w tej kwestii, oczywiście powinniśmy zrezygnować ze spraw, które nie są dla nas kluczowe oraz nauczyć się mówić nie, nad czym sam zresztą pracuję. Jak się okazuje, ludzie bardziej szanują osoby, które częściej odmawiają, a bycie mniej ugodowym koreluje z wyższymi zarobkami. Na początku mówienie nie będzie niekomfortowe i nieco niezręczne, ale jeśli chcemy sami decydować o tym, co robimy, kiedy i z kim, nie mamy innego wyjścia. Jeśli my nie ustalimy priorytetów w naszym życiu, to zrobi to ktoś inny. Greg proponuje więc zasadę, według której jeżeli nie możemy z pełnym przekonaniem powiedzieć tak, należy powiedzieć nie. I jest to dobre podsumowanie jednej z najważniejszych zasad esencjalizmu. Co więcej, jeśli zdamy sobie sprawę, że jakieś zobowiązanie lub przedsięwzięcie prowadzi nas w stronę, która nie jest zgodna z naszymi długoterminowymi celami i wizją, Należałoby zrezygnować z takiego przedsięwzięcia i skupić się na najważniejszych sprawach w myśl mniej, ale lepiej. Bardzo często jest tak, że ulepszanie polega właśnie na odejmowaniu i ucinaniu niepotrzebnych elementów, o czym większość z nas zapomina i z czym ja też mam czasem problem. Autor książki namawia nas jednak do nieustannej eliminacji wszystkiego, co nie jest niezbędne. W dzisiejszym świecie jednak zdaje się, że wszyscy jesteśmy zajęci. Dlaczego? Bo wszyscy inni są zajęci. Czasem nawet możemy czuć się źle, ponieważ mamy za dużo wolnego czasu. Może powinniśmy w tym czasie coś robić. Greg uważa, że jest inaczej, że nie powinniśmy być zajęci dla samego bycia zajętym. Naszym celem jest szukanie takich rzeczy, które dadzą nam maksymalnie duże zyski przy minimalnym wysiłku. Myślę, że to minimalistyczne podejście do zarządzania czasem jest ważne i potrzebne. Sam nie zawsze jestem esencjalistą i zdecydowanie mam tendencję do wkładania wysiłku w różne przedsięwzięcia, które niekoniecznie są ze sobą związane. Czasem jednak warto zatrzymać się i zastanowić, które z tych rzeczy przełożą się tak naprawdę na największe rezultaty i skupić się właśnie na tym. Żeby ułatwić sobie podejmowanie dobrych decyzji, sprawdźcie ten filmik o tym, jak się wyspać.